Czytam od zawsze, książki są dla mnie jak tlen, zawsze tak naprawdę o nich mówiłam i pisałam, więc zaczęcie blogowania było takim naturalnym ciągiem dalszym. Potem był Instagram, który okazał się idealnym połączeniem mojej pasji do zdjęć i do książek, i na końcu był YouTube. I okazało się, że polecanie książek na szeroką skalę jest naprawdę fantastyczne. Jeżeli chodzi o idee, które mi przyświecają w tej całej mojej działalności, to jest ich sporo, ale tak naprawdę najważniejsze dla mnie są trochę przekorne. Ja chcę pokazywać, że książki są fajne, po prostu. Ale też to, że nie są najfajniejsze. Na przykład gry komputerowe są równie fajne jak książki, a nawet czasami fajniejsze. Że książki są super pasją, ale tak naprawdę każda pasja jest super i one są równoważne. Nie ma tak, że książki są fajniejsze. Nie wszyscy muszą czytać i to jest w porządku. Nie ma czegoś takiego, że jakieś czytanie jest gorsze albo lepsze. Nikt nie jest lepszy dlatego, że czyta. Każda forma opowieści jest okej. Nie ma czegoś takiego, że audiobook albo e-book to nie książka. No i jako bibliotekarka nie mogłabym tego nie powiedzieć, biblioteki są super. Tak naprawdę mogę Was zaprosić w trzy miejsca i w każde z innego powodu. Na bloga zapraszam Was na dłuższe teksty o książkach, ale nie tylko, bo tam piszę dłuższe teksty na różne tematy. Na przykład o tym, co pisarze mają do powiedzenia, albo czy niszczenie książek jest złe. Na Instagram zapraszam też po dobre książki, krótkie recenzje, ale też ładne zdjęcia i fajne kompozyty. Tam też się dzieje bardzo dużo. Ale najbardziej zapraszam Was na mój kanał na YouTube, dlatego że on został stworzony tak naprawdę wokół książek. Moim pomysłem na niego było to, żeby docierał do ludzi, którzy nie czytają książek, żeby dowiedzieli się czegoś fajnego, dowiedzieli się jakiejś ciekawostki, a przez to być może zainteresowali się książką. Plus mam wrażenie, że każdy znajdzie coś u mnie dla siebie, dlatego że moje czytanie jest bardzo eklektyczne. Znajdziecie tam naprawdę wszystko, ale same dobre rzeczy, dlatego że o złych książkach nie piszę, bo szkoda mi najzwyczajniej czasu. Lubię czytać, bo książki to jest fantastyczne narzędzie do tego, żeby poznać tak bardzo wiele światów i tak bardzo wiele ludzi, których w żadnym innym wypadku byśmy nie poznali. Ale tak poza tym to bardzo trudno mi odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że książki są dla mnie jak tlen, a odpowiedź na pytanie, dlaczego lubisz oddychać, jest trudna. Nominacja w kategorii Człowiek Książki jest dla mnie po pierwsze zaskoczeniem, po drugie czymś absolutnie fantastycznym, bo chciałabym być człowiekiem książki. To brzmi super. I jest też takim potwierdzeniem, że hej, robisz to fajnie.